Siemano, mamy czwartek. To ja.
To ja.
I to jesteśmy my. No. Także tak, dzisiejszy <clears throat> dzień dla Wojtka na pewno udany z powodu tradowania. Ja dzisiaj miałem trochę innych zajęć więcej i aktualnie do końca tygodnia nie traduję, dopiero od przyszłego tygodnia. Tak więc pochwal się.
Zajebałem trade'a. Zrobiłem ponad 3% konta. Mój profit target to jest 10%. Ryzykuję zazwyczaj 1% lub mniej. Więc czekamy jeszcze do jutra.
Tak.
I zobaczymy, czy jutro w ogóle mamy jakiekolwiek okazję, żeby tradować.
No, to jest tak jak mówiłem, ja dzisiaj miałem trochę więcej zajęć poza tradowaniem i trochę odpuściłem te tradowanie w tym tygodniu. Z powodu, że trochę mi nie szło, chciałem trochę głowę oczyścić. Od przyszłego tygodnia kupuję konto nowe, fundowane prawdopodobnie 10K. I będę leciał z tematem. Dzisiaj na pewno zostało mi do nadrobienia trening tradowania i parę innych rzeczy, poczytam książki. Propos książek, Wojtek zamówił kilka książek, więc teraz pokażę Wam, czym obydwoje mamy zamiar się zająć. Jako lektury, jest tego trochę. No, także opowiadaj.
Zaczynamy od 33 strategie wojny od Roberta Greena. Książka ogólnie jest bardzo ciężka do zrozumienia, ale pomaga w bardzo wielu rzeczach strategicznych z prowadzeniem firmy i z pokonywaniem swoich przeciwników, jak to jest tam napisane.
No i na pewno do rozpoznawania ludzi, nie?
Mamy sztukę uwodzenia, też od Roberta Greena. Jest tutaj po prostu opisane, jak działa manipulacja i 48 praw władzy, bardzo popularna książka, też od Roberta Greena, jak wykorzystywać tą manipulację. Kolejna książka to jest The Lords of Easy Money. Tutaj jest po prostu opisane, jak działają rezerwy pieniężne na całym świecie, najbardziej w Nowym Jorku i dlaczego pieniądze to oszustwo.
Tak, i w jaki sposób doprowadziły do upadku amerykańskiej gospodarki.
Kolejna książka od Roberta Greena i 50 Centa, Prawo odwagi. Jak tytuł nam pokazuje, wiadomo, o czym jest to.
Przedostatnia książka Jak zostać mistrzem, trening doskonałości, też od Roberta Greena. I ostatnia, największa książka to Prawa ludzkiej natury. A nie, przepraszam. Nie jest to ostatnia książka. Sprzed Prawa ludzkiej natury to jest przedostatnia książka.
Jest jeszcze jedna najważniejsza.
Mamy też Biblię zamówioną nową do czytania.
Tak.
Księga Prawdy. Z niej można się najwięcej nauczyć.
Także najprawdopodobniej każdemu z nas ile szacowałeś, że zajmie ci przeczytanie wszystkiego? O, poza Biblią, bo Biblia to jest tak czytana jakby trochę w innym stylu.
Mamy tak, tutaj 3 książki, 3 tygodnie, 4 tygodnie, 6 tygodni, 8 tygodni i 11 tygodni na przeczytanie 7 książek.
No ma 2 miesiące. Czy 3 miesiące około czytania, no tak na spokojnie mówiąc. No plus Biblia, nie?
3-4 miesiące mniej więcej.
Każdemu z nas pojedynczo, bo raczej będziemy starali się czytać te książki w kolejności. Ja też mam kilka własnych książek, które czytam aktualnie, więc raczej dam Wojtkowi przeczytać je wszystkie.
Tak, ale nie mam zamiaru mu czytać.
Tak.
Duży chłopak jest, poradzi sobie.
Się okaże. No, także po prostu będę, albo ja po Wojtku od razu przejmował, jeżeli szybko im pójdzie z moimi książkami, a jeżeli nie pójdzie mi szybko, to po prostu jak Wojtek przeczyta wszystko, to i ja przeczytam. Dobra.
Tak jak tutaj widzicie, to jest mój trade, który dzisiaj wykonałem. <clears throat> No i pokażemy prostą, w sumie ja pokażę prostą analizę, która mi pozwoliła na wykonanie tego trade'a. Tutaj mamy ostatni low, mamy 4-godzinny break of structure. Złoto ostatnio było bardzo obkupywane, tak jak tutaj widać, więc liczyłem właśnie na jakiś retrace delikatny, który chciałem wyłapać. Godzinny break of structure też był tutaj. Stał się on trochę wcześniej niż 4 godziny. Mamy tutaj fair value gap, z którego chciałem wejść. I chciałem, żeby wypełniło je do końca.
Więc stop lossa dałem ponad swing highem, albo jak ostatnim highem 15-minutowym. Trade miał dwa take profity. Pierwszy był na ostatnim low wykonanym i final TP był na low poprzedniego dnia. Dało mi to delikatnie ponad 3% całego konta. Jest to świeże konto fundowane, które muszę jeszcze przejść, więc muszę zrobić na pierwszym etapie 10%, na drugim etapie 5%. Jestem już w 1/3 tego zadania. <clears throat> Myślę, że tym razem się uda. Zachowałem wszystkie swoje zasady w tym tradzie. Nie miałem zbyt dużego ryzyka, bo ryzykowałem trochę poniżej 1%, tak jak wcześniej mówiłem. I trzymałem do końca, nie wychodziłem, nawet tak jak tutaj widzicie, gdy było bardzo blisko stop lossa. I tak to powinniśmy robić. Także no. W salonie AMG nie byliśmy niestety, kurwa. Ostatnio konto przejebaliśmy, więc nie można było AMG kupić. Ale to niedługo będzie. Musicie po prostu wyczekiwać. To nam pozwoli na zakupienie CLS-a 6.3 AMG.
Nie z salonu.
Nie z salonu, bo są lepsze, te starsze według nas, tak. No. Także kurwa, uczcie się tego, tak jak my.
Tak, do jutra. Siema.
Siema. Siemano.
Siemano.
Kolejna część podsumowania tygodnia. Mamy sobotę. Market wczoraj mnie wyruchał w dupę, więc łączymy się z naturą.
Ja wczoraj bez trade'a, tak jak pokazywałem na koncie, ale za to na sucho zrobiłem, wyszedł. Także cała analiza wczorajszego dnia razem z dzisiejszym będzie, jak wrócimy ze spacerku. Także pozdro, AMG.
AMG. Dobra, mamy dzisiaj poniedziałek. Ten filmik zaczęliśmy od mojego trade recapa. Także dzisiaj, tak jak widzieliście przed chwilą, zakończyliśmy dzień na break-even, no, z delikatnym profitem. Mamy na koncie aktualnie zrobione 3%.
W tym tygodniu celuję w kolejne 3-4%. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Nawet jeśli ten tydzień będzie z delikatnym minusem, nie przejmujemy się, bo chodzi o to, co przyniesiemy w miesiącu, prawda? A nawet jeśli nie w miesiącu, to co w roku z tradingu. Także mamy tutaj cele na 2025 rok napisane. Kupiłem sobie taką tablicę specjalną. Będziemy się ich trzymać. Mam tu napisane, abym miał milion w fundingu, czyli łączna ilość kont po prostu o wartości miliona dolarów, co mi pozwoli na zarabianie około 200 tysięcy złotych miesięcznie po podatkach i po wszystkim. Mam nadzieję, że osiągnę to do końca roku. Mamy na to 10 miesięcy. Myślę, że jest to osiągalne, więc prawdopodobnie kolejna część tego filmiku będzie już z Maćkiem. On teraz jest na jakiejś rozmowie. Gada z kimś przez telefon, nawet nie wiem z kim. Dowiem się dopiero potem. Więc jutro będzie kolejny trade recap. Chyba że nie będę brał żadnego trade'a. Bo nie wzięcie trade'a też wcale nie jest niczym złym. Musicie o tym pamiętać. Najlepsi traderzy korzystają z rynku po 8 dni w miesiącu, co nie oznacza, że nie mamy nad co pracować dzień w dzień. Więc siedzimy nad tym dzień w dzień, uczymy się, robimy backtesting, ale same trady nie muszą być codziennie i wcale to nie jest dobre, żeby były codziennie. No dzisiaj też nie było żadnych wiadomości. Jest poniedziałek, więc w takie dni nie powinienem tradować, nie sprawdziłem tego, nie zrobiłem bardzo dobrej analizy. Dlatego dzień wyglądał tak, jak wyglądał, więc kolejna część będzie z jutrzejszego dnia.
Siemano, mamy poniedziałek i pokazuję wam, co dzisiaj robię. Siedzę z kotem aktualnie. I tak, co mam... Przestań. Co mam w planach? W planach mam trading, a raczej testowanie strategii i doskonalenie jej. Przygotowany notesik. Kilka książek, kilka tematów do rozgryzienia. Także tak, dzisiaj zajmuję się tym. Jest wieczór, już porobiłem kilka ważnych rzeczy dzisiaj, więc raczej będę zajmował się tym.
Pewnie potem nagram z Wojtasem jakiś, nie wiem, jakieś zakończenie dnia czy coś w tym stylu. Także zobaczymy, jak to pójdzie. Ale dzisiaj do końca dnia mam w planie raczej potrenować sobie pomiędzy tymi trade'ami, które właśnie tutaj będę robił. I poczytać sobie książkę. Już wam zaraz pokażę, ach, jaką książeczkę czytam aktualnie. Mamy coś takiego. Książka Donalda Trumpa i Roberta Kiyosakiego, jeżeli dobrze to powiedziałem. Właśnie zacząłem czytać tą książkę, bo skończyłem aktualnie czytać tą. Ogólnie mega książka. Miałem ją już jakieś dobre, kurde, żeby nie skłamać, 4 lata. No ale przez te 4 lata jakoś nie zebrałem się za bardzo na czytanie. Dopiero od tego roku tak się wziąłem trochę. I to będzie czwarta książka, którą przeczytam w tym roku. Druga od nich dwóch, bo przeczytałem inną książkę od nich, nie pamiętam dokładnie, jak się nazywa. Także no, to jest mój plan na dzisiejszy dzień, dzisiejszy wieczór. I zobaczymy, jak pójdzie reszta tygodnia. Kupuję Funded. Mam nadzieję, że zdam w ciągu tego miesiąca. Cóż mogę więcej powiedzieć? Pozdro. Siema. Mamy czwartek, godzina 18. Wróciłem z pracy, zrobiłem sobie obiad. Teraz będę jadł. Kurwa. Także tak, na obiad kurczak, cebulka. Standardowo. Może nie standardowo, ale chuj w to. Także zabieram się za robotę. Trochę pracy przede mną. Także cóż, widzimy się za chwilę.
And the cards from the
Dobra, mamy godzinę 21:49. Słuchałem sobie jakiegoś tam podcastu, czy rozmowy, po prostu mniejsza o większość. Ale tak, wcześniej na Instagrama wstawiłem tą część, gdzie mi nie szło. 5 trade'ów z rzędu. Ale tak, kolejny trade. Tak jak widać. Wszedł wygrany, no wszedł po prostu. Kolejny wszedł. Kolejny wszedł. Kolejny wszedł. I kolejny wszedł. Powiem tak, wystarczyło trochę skupienia i udało mi się to, udało mi się, w sensie udało mi się to, trochę dziwnie powiedziane.
Ale zdołałem się skupić na tyle, żeby to zrobić. Także to jest efekt skupienia mojego dzisiejszego. A wcześniejszy efekt był braku skupienia, więc wyciągam wnioski. I cóż, jutro piątek, 14 lutego, więc trochę mniej czasu będę miał na to wszystko, ale pewnie trochę krócej pośpię i dalej będę się uczył, więc cóż, widzimy się jutro. Na razie, dobrej nocy. Siema, godzina 4:30, idę biegać. W ten sposób zaczynam mój dzień, więc widzimy się zaraz. Pozdro. Siema, jest sobota, godzina 13. To znowu ja. Co? Wróciłem z pracy. Właśnie będę jadł. I biorę się za robotę. Dzisiaj najprawdopodobniej backtesting i trochę siedzenia nad strategią tego, jak chcę, żeby wyglądał YouTube. Co więcej, najprawdopodobniej poćwiczę i spotkam się ze znajomymi. Może, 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 może. No ale tak, na pewno backtesting, trening i strategia na YouTube'a. Czyli to są trzy rzeczy na dzisiejszy dzień, które ogarnę. No i zobaczymy. Widzimy się w takim razie, jak będę coś robił.